Już od samego rana ciśnienie mi skacze. Pokaż, jaką klamrę żeś wygrzebała.
Musiała dostać.
No. No to znów jesteśmy na wykopkach. E, miejsce już znacie. Także bez zbędnego pitolenia zaczynamy. Tutaj pani Wilsonowa już kopie, już ma pierwszy sygnał. Za chwilę będę ja mieć pierwszy sygnał. Na chwilkę pochodzimy sobie tutaj, a później przejdziemy tam na pole, w tamtą stronę, tam kukurydzka była. E, może znowu wpadnie jakieś sreberko. Tutaj dużo wpadało średniowiecznych rzeczy. Dużo. E, wpadły dwie monety z okresu około e, początku jedenastego wieku lub początku dziesiątego wieku. Dokładnie nie pamiętam. Także może coś jeszcze dzisiaj wpadnie, ale to potem. Dobra. Nie pitole, zaczynamy. Do pierwszego sygnału. Pani Natalia krzyczy, że coś znalazła. Co znalazłaś dobrego? Pokaż. O, jakie ładne.
Ładne, no nie?
Bardzo ładne.
<laughs>
Kurczę, fajne. No, poletko dalej zadziwia.
No.
Pięknie, gratki.
To jest jakiś ten przypinki.
Jeszcze muszę baterię wymienić. Dobra, do następnego. Hmm, tutaj mam pierwszy sygnał. I zrobimy pierwszy sygnał jak zwykle tradycyjnie na żywo. Ok, tutaj mamy.
O, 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 coś tu jest. To są trybki od zegarka. Jakiś budzik się tu kiedyś rozciapciał. Takie coś. Dobra. Pierwszy sygnał za nami. Idziemy dalej. Do następnego. Już od samego rana ciśnienie mi skacze. Pokaż, jaką klamrę żeś wygrzebała.
Trzeba dostać.
Oj, ja nie mogę, nie, lepiej tego nie pokazujmy Ludwikowi. Ja nie mogę. No, no po prostu, no pięknie, szkoda, że taka zniszczona.
Nie, nie wiem, co to było. Ale pewnie dostał ktoś. <laughs> Nie był.
Myślę, że ona maszyną dostała, bo jest tak roztargana. Chociaż nie wiadomo.
Chociaż nie wiadomo, ale nie było tam części.
Nie wiadomo, pięknie. Gratulacje. Ja nie mogę.
Takie jeszcze nie widziałam.
Ja z takim orłem jeszcze nie widziałem. Piękna. Ona wydaje się aluminiowa. Ale nie, nie, nie wiem, z jakiego one metalu były robione.
Raczej aluminium, bo mi tak wyszło.
Pięknie.
osiemdziesiąt dwa.
Ja nie mogę. Gratki.
Jasne.
Pięknie, ja idę kopać swój sygnał. No. Okej, kolejny sygnał. Ja już wiem, co to jest. Podejmujemy. Jest to naparsteczek. I któryś raz już mi się trafił taki jakby niekompletny. On jest tak jakby ucięty. Nie wiem, czy to tak ma być, czy po prostu ubytek ma. Nie wiem. No ale fajnie. Naparsteczek. Przynajmniej nie zgnieciony jak cała reszta, co mi się trafiła. Fajnie. Ok, jest pierwsza monetka. Jeszcze nie wiem jaka. A, ale co by mogło tu innego wyjść, jak nie, jak nie jeden fenolek. Co by tu mogło wyjść innego? Jeden fenolek z Cesarstwa Pruskiego. Pięknie. Pierwsza monetka dzisiaj. Oby druga była srebrna. Mam kolejny sygnał. Jest to... O, myślałem, że to jest monetka. A to jest jakiś, jakaś obręcz mała. Znowu to samo. Jak mówiłem, dużo tego tutaj leży. Dużo jak dużo, ale dość często się powtarza. Nie mam pojęcia, co to jest. Muszę sobie zdjąć rękawiczki. Nie wiem, co to jest. Świeci się na żółto, ale złoto to na pewno nie jest. Chociaż trudno powiedzieć, bo świeci się jak psu jajca i jest w kształcie obrączki. Miedź na pewno już by dawno zaszła.
Więc nie mam pojęcia, co to jest. Jest no na, jak na aluminium jest to zbyt lek, zbyt, zbyt ciężkie i zbyt dobry stan. Nie mam pojęcia. Wiem, że złoto z słabej próby zachodzi, ale żeby aż tak?
O!
No kurczę, zagadka dnia.
Jak obrączka.
Dobra, może jakaś punca będzie, jak to oczyszczę. Jak coś, to jeszcze pokażę. Albo jest to ten sam stop, yy, miedzionikiel bodajże. To samo co yy, monetki z dwudziestolecia międzywojennego, ale nie polskiego, tylko te Weimar, yy, złoto Weimaru tak zwane. No tak samo to wygląda. Raczej jest to to. Złoto to <laughs> raczej nie jest. <laughs> Chociaż fajnie by było. Jest to dosyć twarde, elastyczne. Nie elastyczne. No. Nie wiem, jak się zachowuje, zachowuje tak cienkie złoto. Nie mam pojęcia. No nic. Może w domu jakiś sposób jeszcze lepiej wyczyszczę. Zobaczymy. Na razie idzie do pudełeczka. Tak, pięknie. Cieniutkie i leciutkie. Dobra. Jedziemy do następnego stołka. O, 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 tu coś jest. O! Monetka. Co to mamy? O, jedna marka. Fajnie. Ale się ładnie odbiła. Już wam zaraz pokażę. Ostatnio tak brzydko paluchami czyściłem. Sobie dzisiaj zrobię tak elegancko jak profesjonalista. Powiedzmy, że profesjonalista. Amator. Fajnie. Ein Deutsche Mark. Super. Super, super. Już mam ich kilka. Ale nie wszystkie w ładnym stanie. Chociaż one generalnie bardzo ładne wychodzą. Ba- zawsze czytelne. No <laughs> co? Jak to jest z którego roku? Już wam zaraz powiem. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem.
No to wygląda. No. Także one generalnie zawsze sobie ładne wychodziły. No tak się fajnie odbiła. Piękny odcisk. Dobra. Fajnie. Druga monetka dzisiaj. Jedziemy dalej. Znów kolejny sygnał. Jeszcze jest w bryłce. Już podejmujemy. Co to jest? Bardzo ciekawie to wygląda. Bardzo ciekawy kształt ma. Co to jest? Bardzo ciekawe to było. Ja nie mogę. Przecież to jest zakrętka. A raczej łepek od tubki. A ja myślałem, że to będzie jakieś coś fajne. Ojej, ojeju. Takie rzeczy też tu są. Trudno. Trudno, nie trudno. Kopać trzeba. Jedziemy dalej. Kolejny sygnał zaraz obok poprzedniego. Coś takiego. Ma tutaj widoczny otwór. Zaraz go wyczyszczę. O, jest otworek. Tak. Coś mi to przypomina. Nic na tym nie widać, żadnego wzorku ani nic. Jest to całe gołe. Nie wiem. Wygląda ciekawie. Chociaż czekajcie, coś tutaj wychodzi. Jakieś wybite literki. Moment. Nie, co tu pisze? Muritz ma coś tam. No czekajcie, ja mam chyba spraya tutaj. Kurde, za długo te filmiki trwają. Zaraz to przeczyścimy, będzie więcej widać. O, teraz widzę. Moritz Made. Eee, ojej, już nieczytelne. Tylko Moritz widzę. A druga strona? Na drugiej stronie nic nie widać już kompletnie. Nie, na drugiej stronie nic nie ma. No ciekawa rzecz. Bardzo ciekawa. Coś mi to przypomina. Kurczę, gdzieś ten kształt kojarzę na czymś. Okej. Jedziemy do następnego dołka. Okej, kolejny dołek. A z dołka co? dziesięć feningów cesarstwa. Kolejna monetka dzisiaj. A przedtem się dowiedziałem, że ta menda znalazła sreberko. I zaraz tam idę do niej zobaczyć, co to za sreberko.
Kurczę, no sreberko znalazła. Pięknie. Zaraz tam idziemy. Ja nie mogę, ale to jest współczesne.
No, ale, my, ale jest.
Ale sreberko, pokaż.
Funkcja. To już trochę.
No to nawet nie ma co na punce patrzeć, bo to wiadomo, że srebro jest. Fajnie. Ja nie mogę, ale duże. Duże to sreberko.
No.
Gratulacje. Gaduwa jedna. No.
No spoko.
Idziemy na przerwę.
Gwiazdeczka. No, proszę.
Właśnie. Teraz pójdziemy na przerwę. Zrobimy sobie przerwę na jedzonko. Potem pójdziemy chyba na kukurydzę. No, to się już cieszy, że na kukurydzę pójdzie. Kura jedna. A potem... A potem się zobaczy. Chyba po, z kukurydzy zajdziemy, to chyba pojedziemy do domu. Także widzimy się po przerwie. Widzimy się po przerwie i będziemy czochrać kukurydzę. No, tu jest już tak trochę przeczochrane. I... I co? Coś tu jeszcze będzie wychodzić na pewno. Ale to sobie tak będziemy tutaj wpadać. Tak, dla, dla relaksu. Okej. Do zobaczenia po przerwie. Hej. No. Tak więc jesteśmy z powrotem. I zaczynamy. To poletko jest dosyć ciekawe. Już sporo sreberek nam oddało. Może i dziś poszczęści się, jakieś starsze sreberko wpadnie. Zobaczymy. Także mamy teraz w pół do drugiej. I czyli jakieś dwie i pół godzinki kopania do szesnastej. E, potem wracamy do domku, bo mamy się ze znajomymi spotkać. Także nie przeciągam i do pierwszego sygnału na tym poletku. Hej! Znalazłem coś nietypowego. No jeszcze mi się nie trafił aluminiowy jeden fening. Tamta pani znalazła właśnie godzinkę temu takiego, tylko już był w tragicznym stanie. Lecz ten jest troszeczkę bardziej czytelny i wnioskuję, że jest to jeden fenik z cesarstwa, ale aluminiowy. Kurczę.
tysiąc dziewięćset siedemnaście. Widać, że to jeden fening. Nikt mi nie powie, że nie. Kurczę, no aluminiowe. Od kiedy? Mam aluminiowego fenola. No chyba mnie zaraz krew zaleje. No, guziczkę z, korono, z koroną znalazła. No. Ona mi dzisiaj ciśnienie podnosi. Ona mi dzisiaj ciśnienie podnosi, kurczę. Już tam idę, czekaj, poczekajcie. Pokaż. No nie mogę. Czekajcie, troszeczkę przechylę tą kamerę. Ja cię, pięknie. Do słońca idę. O, o, teraz to widać wszystko. Ja nie mogę. O, teraz popatrzcie. Ja cię, gratki, piękna. Ciekawy jaki okres. Gratki.
W ładnym stanie.
Pięknie.
No.
Strzał dzisiaj, kolejny. Ojej, a kiedy moja kolej? No dobra, idziemy tam dalej kopać, nie ma co czekać. Znalazłem resztkę. Kurczę, to jest to jest coś podobne do tej serii e, tych tarcz germańskich. Jeszcze tutaj jest agrafka niezjedzona. Na tym polu już, nie wiem, kilka sztuk z tego wyszło. Ale muszę poszukać w internecie, jak się to do końca nazywa. Do końca, dokładnie nazywa. Tutaj w tym miejscu powinien być jakiś taki kamyczek ozdobny. No, ale go nie ma. Już go też zjadło. Okej, do pudełeczka i do następnego dołka. Troszeczkę mało sygnałów jakichś konkretnych tu mam. Ale teraz spadło mi coś ciekawego. Moment. Kurczę, nagrywam pod światło, sorki. Co to może być? Od czego to było? Dosyć masywne. Tutaj jest jakby taka szczelina na, nie wiem, może na pasek jakiś? Tak to wygląda. Tu ma otwór i tu ma też otwór. To by się miało z czymś łączyć. Ciekawa sprawa.
Kiedyś się dowiem. Jak nie na forum, to pewnie całkiem przypadkiem. Często tak było, że nie mogłem znaleźć jakiejś rzeczy, nie mogłem zidentyfikować. Wpisywałem różne możliwe w, e, frazy w, w Google, e, a tu nagle ktoś <laughs> wrzuca takiego posta na, e, na forum, na detektorystów albo gdzieś tam i nagle znajdują się znawcy, którzy wyjaśniają. Ale jak ja wrzucam, to <laughs> nie wiem, albo mam pecha, albo... Dobra, yy, jedziemy dalej. Może coś jeszcze dziś wpadnie. Z godzinkę jeszcze pochodzimy, która jest godzina? Jest pół do trzeciej, czyli godzinkę już na tym polu jesteśmy. Dobra, półtorej godzinki i spadamy do domu. Dobra, chyba plomba. Tak jest. To jest plomba. No tak jak tam chyba w poprzednim odcinku mówiłem, że na tym polu naprawdę dużo tego wychodzi. Ja już nie nagrywam nawet, bo to jest nudne. Po prostu. Dobra. Tak, pokazuję, żeby nie być gołosłownym. Co my tu mamy? Tu coś jest. O, już widzę jakiś krążek. O, już widzę jakiś krążek. A to jest jakiś... To był jakiś guziczek. Łóżka już nie ma. Zjedzone. Obrócę się trochę w stronę słońca, żeby było więcej widać. No, jak zwykle. Już chyba kilka takich samych wyjąłem tutaj. Momencik. Tylko go troszeczkę przeczyszczę. Ucieka. Tak, już go miałem. To jest współczesne. Tu piszę coś. Momencik. Yy, double. Double quality. Nie, double. Double plated London. Jak ja po angielsku ładnie mówię, ja cię nie mogę. Double plated London. Te, te, ładnie. Okej. Jedziemy dalej. Kolejny i kolejny i kolejny sygnał. Chyba jeszcze jest w dołku.
No, gdzie jesteś? Tutaj gdzieś na kraju. O, troszkę podważymy. No co ty jesteś? Gdzie ty jesteś? No to co to? Co, co to jest? No to, to jest nic. Aha. Chyba coś znalazła. Bo się tu patrzy na mnie. Stoi i się na mnie patrzy. Masz coś? Co masz? No sreberko coś znalazła, ona mnie wykończy. Ja nie mogę, no muszę tam iść. Momencik. Zaraz tam będę. Jest kolejne sreberko na tym polu. Pokaż, co to masz.
Krajcarka jednego.
Krajcarek? Pokaż. O ja, malutki.
Ale fajnie.
No ich tutaj kilka już było. Myśmy, ja w sumie ich chyba to jest pięć albo sześć znalazłem.
No.
Szkoda, że takie zniszczone.
Jak grosiki.
No, one takie piciutkie są.
Jak grosze.
Naprawdę malutkie są.
Ale cieszę.
No, sreberko zawsze cieszy.
Stare sreberka.
Gratki, pięknie, sreberko jest zawsze fajne.
No, fajne jest. Ty też masz?
Nie, ja nic nie mam. Ja dzisiaj słabo.
Chyba spadamy. Ja mówiłam, że ja sobie mówiłam tak, znajdę sreberko, to możemy jechać.
Ja myślałem już nawet jechać. No, ja już nawet mówiłem, że ten... Dobra, w takim razie tym sreberkiem kończymy dzisiejsze wykopki.
No.
Okazało się, że jednak pojedziemy dużo przed czasem. Mieliśmy...
Ale w sumie ogarniemy się.
Tak, w domu jeszcze trzeba dużo rzeczy zrobić. Trzeba jakieś, jakąś szamkę ogarnąć.
No. Kawusię wypić.
Kawusie wypić. Dobra. Więc kończymy dzisiejszy wypad.
Kawunie.
E, tak jak mówiłem wcześniej, podsumowania będę robił e, albo wideo, albo same fotografie wrzucę. E, ale będę to robić w domu, nie będę tego robić na polu. Taką formę wybiorę, jeśli się mi to nie spodoba, e, to może będę robił te podsumowania bezpośrednio na polu. W jakim razie to, co jest na bieżąco kopane, to widzicie. Więc e, można, można by rzec, że takie, takie podsumowania nawet nie są potrzebne. No ale U youtuberów taka tradycja się utarła, że na końcu są, na końcu są podsumowania, więc dobra, jak wyjdzie, tak wyjdzie. Widzimy się niedługo. Może jutro, może za tydzień. Zobaczymy. Obowiązki też są, więc w domu też trzeba coś porobić, nie tylko, nie tylko się ciorać i, i czochrać. Chociaż przyjemne takie czochranie. Chodzenie sobie po polku. Także dobra, my kończymy. Eee, musimy jechać do domu. Okej, do zobaczenia.
Nara.
Hej.